Zbigniew Filar, Raport Regionu. Dzień dobry Państwu. Ze mną w studiu dzisiaj Andrzej Mróz, wójt gminy Wierzchosławice. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie wójcie, dzisiaj Sylwester, ostatni dzień roku dwa tysiące dziewiętnastego i można by się pokusić o takie podsumowanie tej, tego pierwszego, pełnego roku pana kadencji w, w gminie.
Tak, to jest rzeczywiście jeden pełny rok, bo kadencja zaczyna się końcem listopada, ale cały rok dwa tysiące dziewiętnasty już, już należał do, do mojego zarządzania w gminie i rady, która, która funkcjonuje w tej kadencji. I e, powiem tak, że oczywiście był to trudny rok, e, bowiem musieliśmy na początku zająć się przekonstruowaniem budżetu, który jeszcze pro, projekt budżetu poprzednia, poprzedniej kadencji był składany. My ten budżet przekierowaliśmy w dużej mierze na inwestycje. Te wszystkie wydatki, które wydawały się niecelowe, zracjonalizowaliśmy, uzyskając, uzyskując dzięki temu środki na wkład własny do inwestycji i większość inwestycji, które realizowaliśmy, w zasadzie te wszystkie większe, były z udziałem dofinansowania. Także nasz wkład wynosił w granicach trzydziestu do czterdziestu procent, a resztę były to dotacje unijne czy też rządowe. I w tym roku naprawdę wiele udało się zrobić.
Czyli można powiedzieć, że gmina nabiera skrzydeł.
Przede wszystkim udało się taką niemoc inwestycyjną pokonać, bowiem do tej pory ostatnie cztery, a w zasadzie prawie osiem lat no, gmina nie rozwijała się, nie inwestowała. Wiemy, że kto nie idzie do przodu, ten zostaje w tyle. Także postawiliśmy mocne inwestycje i w dalszym ciągu będziemy w tym kierunku iść. Oczywiście też staraliśmy się podejmować decyzje, które miały poprawić funkcjonowanie życia, polepszyć funkcjonowanie życia mieszkańców, uatrakcyjnić gminie, życie w gminie. I proszę Państwa, przede wszystkim to, co było zapowiadane, czyli obniżyliśmy stawkę za metr sześcienny ścieków o dwa złote od jednego metra dla, dla wszystkich. Też bardzo potrzebną inwestycję wykonaliśmy, to jest, zrealizowaliśmy również z dotacji rządowej Maluch Plus, pierwszy w gminie Żłobek. W tej chwili kończy się nabór na obsadę kadrową i od pierwszego marca dwadzieścia maluszków będzie mogło w tym żłobku, do tego żłobka chodzić, uczestniczyć w życiu żłobkowym. Natomiast mamy bardzo dużo zgłoszeń i kto wie, czy nie będziemy robić następnego etapu, że jeżeli będzie większa ilość chętnych rodziców, to wystartujemy w kolejnym naborze, powiększając ten żłobek. Zajęliśmy się remontami dróg gminnych i tymi bieżącymi, i tymi takimi już rzeczywiście na długie lata, bo staramy się te remonty dróg robić w ten sposób bardzo profesjonalny, czyli, czyli to jest wyrównanie tej, tej drogi, to jest najpierw warstwa wyrównująca, potem warstwa ścieralna, czyli to jest mniej więcej około do piętnastu nawet centymetrów asfaltu plus podbudowa z klińca, czyli te drogi powinny długo wytrzymać, bo one nie są aż tak mocno obciążone, to są drogi, drogi gminne. Jest to naprawdę dobrze wykonane, to jest praktycznie niecałe trzy kilometry dróg, więc od dłuższego czasu takich remontów nie było. I, ale przed nami na pewno dalsze prace, bo tych dróg gminnych jest dużo i w zasadzie wszystkie są do remontu, bo długi czas nie były remontowane. No myślimy, myśleliśmy o sporcie również, wykonaliśmy strefy aktywności, otwarte strefy aktywności, czy te plenerowe siłownie w miejscowości Rudka, Mikołajowice i w Wierzchosławicach przy Centrum Kultury Wsi Polskiej. I tam od razu w parku wybudowaliśmy mały plac zabaw. Także oprócz tego wykonaliśmy przy Centrum Kultury Wsi Polskiej nowe boisko sportowe. W zasadzie zrobiliśmy remont tego boiska, przebudowaliśmy go, powiększając do rozmiarów Orlika i w tej chwili mamy pierwsze boisko ze sztuczną trawą, oświetlone, ogrodzone, w której można rzeczywiście <clears throat> grać i korzystać. Wyremontowaliśmy przy okazji boisko do piłki siatkowej plażowej, także przy Centrum Kultury Wsi Polskiej również pojawia się taka opcja, pojawia była, ale w tej chwili jest unowocześniona i rozszerzona oferta opcji sportowej. Jak już jestem przy Centrum Kultury Wsi Polskiej, to muszę powiedzieć, że no, różnie bywało i aura też czasami nam dokuczała. I wiosenne wiatry uszkodziły nam dach nad Centrum Kultury Wsi Polskiej, nad atrium i to atrium wymagało całkowitego remontu, wymiany, więc też tam jest w tej chwili cały nowy, nowy dach, który jest cieplejszy, jest z warstwą odbijającą promienie słoneczne, także w lecie też nie będzie tak gorąco, także troszkę tych w tym miejscu remontów dokonaliśmy. W Bogumiłowicach wyremontowaliśmy Dom Ludowy, wyremontowana była kaplica i dokonaliśmy renowacji zabytkowego ołtarza świętego Jana Nepomucena. Również myślimy o, o właśnie o historii, bowiem wyremontowaliśmy piękny pomnik przy Domu Ludowym imienia Wincentego Witosa, pomnik ku czci poległych w okresie pierwszej wojny światowej. I, i, I tam jeszcze jest tablica pamiątkowa osób, które zginęły w drugiej wojnie światowej. Wyremontowaliśmy cmentarz wojenny również z figurką mhm. świętego Jana Nepomucena w Bobrownikach Małych. Pięknie wygląda e, przy przejazdach przez Bobrowniki Małe. Zachęcam, żeby zobaczyć przed Domem Ludowym. E, Zostało tam wyczyszczone, e, wycięte chaszcze drzewa. Bardzo się ładnie prezentuje, pięknie został odnowiony. No, trzeba o tym, trzeba o poległych, o tych wszystkich osobach, które kiedyś walczyły o Polskę, pamiętać. <clears throat> Jesteśmy jakby w pierwszej części zakończonej remontu Domu Ludowego w Wierzchosławicach, Domu Ludowego imienia Wincentego Witosa, wybudowanego przez Wincentego Witosa i w tej chwili już rusza od stycznia.
Mhm.
Był to remont zrobiony w ramach programu rządowego Senior Plus i w tej chwili rusza klub Senior Plus, już są nabory, także to w styczniu powinno się rozkręcić. Startujemy oczywiście do następnego etapu tegoż programu, czyli etapu, w którym otrzymamy część dofinansowania do bieżącego utrzymania. Też wykończony jest część tego obiektu pod bibliotekę. W tej chwili też biblioteka zaczyna się już przenosić do obiektu, ale mamy środki, żeby cały ten obiekt był wyremontowany i do połowy przyszłego roku cały dom ludowy w środku będzie wyremontowany. Jakby był wyremontowany na zewnątrz, w tej chwili kończymy i ta perełka naszego, nasze, naszej gminy będzie rzeczywiście pięknie się prezentowała z zewnątrz, wewnątrz i będzie mogła służyć mieszkańcom. <clears throat>
No, patrząc też na te wszystkie inwestycje, które pan tutaj wymienia, można by powiedzieć, że ten rok był bardzo udany, choć e, też były problemy, bo związane choćby z środkami z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, gdzie e, tutaj fundusz zablokował pan, e, państwu pewną płynność finansową.
No tak, to słuszne pytanie, bowiem mieliśmy taką sytuację, że ostatni etap kanalizacji wykonywanej w Wierzchosławicach, akurat powiem, praktycznie cała gmina jest skanalizowana, ponad prawie, prawie sto procent, niecałe sto procent. I Wojewódzki Fundusz, który dofinansowywał tą inwestycję, nałożył korektę poprzedni wójtowi, odwołując się od tych korekt. No, tych lat troszkę zeszło, odsetki jednak narastały i ta kwota urosła do niecałych półtora miliona złotych. Wojewódzki Fundusz na wiosnę tego roku zablokował nam tą kwotę i cały rok tą kwotę mieliśmy zablokowaną i nie ukrywam, bardzo dużo musieliśmy włożyć wysiłku, żeby nie stracić płynności finansowej. No bolejemy nad tym, że pomimo, że Wojewódzki Fundusz rozłożył nam na raty tą płatność, minister właściwy tą decyzję podtrzymał jeszcze w październiku i do dzisiaj niestety, ale prezes Koprowski nam tej kwoty nie zwolnił.
Mhm.
Czekamy na to, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo utrudnia bieżącą płynność finansową i
Bo z tej kwoty też trzeba te odsetki później zwrócić.
no tak, tak, my musimy te pieniądze zwrócić. Mamy, jest plan, jest rozpisane, ile musimy, na pięć lat mamy rozsądki, czekamy po prostu, żebyśmy tą kwotą mogli dysponować, bo na ten moment mamy tą kwotę zablokowaną, także no był to problem. No, tu muszę powiedzieć, oprócz tych inwestycji, bo chciałbym jeszcze powiedzieć o zbiorniku retencyjnym w Gosławicach i o rozpoczęciu budowy punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, o już w zasadzie końcowym etapie przygotowania do wybudowania przy dworcu w Bogowicach parkingu Park and Ride.
Mhm.
I to dużo w tym roku zrobiliśmy. Powiem szczerze, że Referat, który był odpowiedzialny za inwestycje, za projekty, za odbiory, za postępowania w trybie zamówień publicznych, rzeczywiście miał co robić. Tam wszyscy pracownicy bardzo ciężko pracowali. To są efekty tego rodzaju, mimo tych wielu trudności, no bo to tak było, że ten budżet naprawdę był trudny i my naprawdę każdą złotówkę oglądaliśmy bardzo mocno, dyscyplinę finansową, wdroży, bardzo mocno dyscyplinę wdrożyliśmy.
To dwa tysiące dwudziesty rok jeszcze będzie cięższy, bo jak pan już mówi o kolejnych planach i, i rozpoczętych inwestycjach, które się przełożą na kolejny rok.
Nie, no, tak, tych inwestycji planujemy trochę. Ja mogę powiedzieć, że inwestycje w zasadzie wykonane w roku dwa tysiące dziewiętnastym to jest niecałe trzy miliony złotych, mówię o tych, które są zakończone. To jest, a inwestycje, które są jakby w toku, to jest tego dużo więcej. Natomiast na przyszły rok, bo budżet został już uchwalony, Rada Gminy wczoraj na sesji uchwaliła budżet gminy Wierzchosławice na rok dwa tysiące dwudziesty. Szacujemy, że inwestycje, które będą wykonane w przyszłym roku, to będzie niecałe siedem milionów złotych. Oczywiście to będzie uwarunkowane, czy wszędzie uda nam się zdobyć dofinansowanie, które, o które zabiegamy, ale na kwotę ponad trzy miliony już mamy pieniądze przyznane.
Mhm.
Także rzeczywiście będzie to rok kolejny. No mam nadzieję, że nic się nie zmieni, bo no są ryzyka, bo sprawa podatków, czy zmian w przepisach podatkowych, obniżka są słuszna podatku od dochodów osobistych P I T, no ale jednak czterdzieści procent podatku P I T to jest dochód własny gminy, więc już widzimy, że te wpływy ciut spadły. No, bądźmy dobrej myśli, jestem zawsze optymistą i tych planów mamy dużo i chcielibyśmy je wszystkie zrealizować.
Zawsze takim tematem przewodnim w latach ubiegłych było zadłużenie gminy. Na jakim poziomie ono się będzie kształtowało w dwa tysiące dwudziestym?
Trzeba powiedzieć, że ten rok dwa tysiące dziewiętnasty przy tych inwestycjach przeszliśmy bez żadnych kredytów i na bieżąco nasze zobowiązania są spłacane. Także na koniec dwa tysiące dwudziestego roku zadłużenie gminy będzie około siedmiu milionów złotych. Przy budżecie czterdzieści dwa miliony złotych.
Mhm.
Także,
Około pięć procent, sześć procent.
także to jest zadłużenie, które no, do tego trzeba doliczyć tą spłatę tego kredytu, tego, tej korekty wobec W F O S I U, czyli już jest około osiem i pół miliona, ale to jest na pięć lat rozbite, więc nie jest to takie duże obciążenie.
Mhm. Mhm.
Więc finanse gminy znacząco się poprawiają. Staramy się, tak jak mówię, oglądać każdą złotówkę z każdej strony. Zresztą jestem tego nauczony w poprzedniej mojej służbie. Też każdy grosz był oglądany z każdej strony i, i efekty widać. I myślę, że ta dyscyplina finansowa, planowanie, właściwe planowanie inwestycji Słuchanie tego, czego mieszkańcy oczekują, pozwoli z roku na rok poprawiać sytuację gminy. No, są też ten rok, powiem szczerze, bardzo, bardzo byłem zadowolony z funkcjonowania i z tego, jak udaje się zdobywać środki finansowe i rozwijać gminę. No, tu łyżką dziegciu, taką może nawet więcej niż łyżką, no to jest sprawa mostu.
Mhm.
Mostu w Ostrowie.
No tam też się koncepcja co chwilę zmienia z tego, co słyszymy.
Tak. E, powiem tylko, e, jeśli chodzi o most. E, ja cały czas mówiłem jeszcze i w kampanii wyborczej, zawsze uważałem, że ten wizerunek gminy, gminy, która jest prawie dzielnicą Tarnowa, lasy wierzchosławickie, które są płucami, zielonymi płucami Tarnowa, ścieżki rowerowe. Dzisiaj ścieżka Velo Dunajec jest martwa, prawie nikt tym nie jeździ, bo ten most jednak tu cały Tarnów łączył, tu wszystko rowerzystów i y, to można obrazowo powiedzieć, że jeżeli dzisiaj, kiedy do centrum, tak jak ja z domu, to mam dwanaście kilometrów, dzisiaj mam dwadzieścia pięć.
Mhm. Łączył rowerzystów.
Czyli y, można powiedzieć, że dzisiaj Wierzchosławice zostały przesunięte na mapie aż za Tuchów.
Mhm.
No to tutaj osoby, które chciały się budować, inwestować, no mogą się wycofywać z tych pomysłów i ten rozwój gminy może być zahamowany.
Ale został, pojawił się pomysł mostu wojskowego, ale już słyszymy, że jakaś inna koncepcja może być rozważana też.
Ja, ja powiem tak, ja już na drugi dzień po zamknięciu mostu na konferencji prasowej jasno powiedziałem, że owszem, byłem wtedy za tym mostem, ale powiedziałem, że w trybie natychmiastowym należy przystąpić do realizacji remontu, naprawy, przebudowy mostu w Ostrowie, pokazując przykład warszawski, przypomnę, tam sto dziewięćdziesiąt dziewięć dni most dwa razy dłuższy i czteropasmowy został odbudowany.
Mhm.
Sytuacja jest taka sama, bowiem przyczółki są, podpory są, czyli jest to tak naprawdę remont, to nie jest budowa mostu, tylko trzeba wymienić jeden z elementów, może no jeden z najważniejszych, czyli przęsła. Czyli w, w projekcie zaprojektuj i wybuduj, w takim systemie można by po y, ogłoszeniu przetargu i rozstrzygnięciu równolegle demontować most, y, y, budować przęsła, przewieźć przęsła, położyć. Jestem w stanie, y, przekonany na bazie przykładu warszawskiego, że technicznych problemów nie powinno być żadnych. No oczywiście problemem są środki finansowe, bo tu pieniądze będą grały rolę, ale myślę, że w tej sytuacji i w takiej potrzebie, jaką, jaka ten most tutaj, jakie, jak bardzo potrzebny jest ten most, no to powinny znaleźć wszelkie środki, bowiem przeprawa zjazdu z autostrady będzie dopiero za trzy i pół roku, a yy, i tak ona będzie tylko, to będą jeden pas w jedną stronę, drugi w drugą. I tak będzie bardzo trudno przenieść yy, cały ten ruch. Zresztą skrzyżowanie drogi wojewódzkiej, yy, rondo zjazdu autostrady, który będzie jednocześnie zjazdem do, do Tarnowa, tam będzie totalny korek. Muszą być dwie przeprawy mostowe.
Więc y, uważam, że to tak trzeba podejść do sprawy i podczas tych wizji lokalnych, jeżeli wojsko powiedziało, że y, to jest nawet do roku czasu y, i koszt, starosta wspominał, że to jest no, przynajmniej pięć milionów złotych, że to jest budowa, że, czyli trzeba mieć wszystkie pozwolenia. To jest bardzo poważne zadanie inwestycyjne. To jeżeli mamy wydawać, starostwo ma wydać te pięć milionów, a i tak przez rok nie ma mostu, to skoro w Warszawie w nieco ponad pół roku wybudowano most, no to lepiej już poświęcić i ten rok i wybudować, przebudować, przepraszam, przebudować, wyremontować most w Ostrowie.
Na pewno tutaj będziecie dość długo negocjować chyba tą koncepcję jeszcze, bo widać, że starostwo chce rozmawiać, bo choćby udało wam się dojść do porozumienia między samorządami odnośnie parkingu przy ośrodku szkolno-wychowawczym w Dwudniakach. I tutaj gest gminy, radnych w stronę ośrodka powiatowego. Także tutaj też są płaszczyzny do, do rozmów.
Tak. To są płaszczyzny do rozmów, tylko w tej sytuacji to gmina przekazała z bonifikatą jednoprocentową dwadzieścia jeden arów działki, a wcześniej przekazała z bonifikatą pięćdziesięcioprocentową cały teren pod grunt. Także gmina bardzo mocno zaangażowała się w to, żeby ten ośrodek powstał. No nie pomyślano o parkingu, ta działka obok, radni, ja stwierdziliśmy, że ten ośrodek, jego funkcjonowanie w gminie, no bez parkingu tam jest ciężko. Ten parking będzie do wykorzystania również dla wielu innych korzystających. Więc stąd gmina tutaj bardzo pozytywnie odpowiedziała na, na prośbę samorządu. No chcielibyśmy powiatowego, chcielibyśmy, żeby samorząd powiatowy, który jest jedynym odpowiedzialnym za utrzymanie tego mostu i odbudowę tego mostu, no doprowadził do tego, żebyśmy za rok o tej porze już tym mostem po remoncie jeździli. To jest naprawdę życiowa rzecz, życiowa sprawa dla mieszkańców gminy, dla gminy Wierzchosławice, bo proszę zwrócić uwagę, że jeżeli ktoś jeździł rowerem, dzisiaj musi jeździć samochodem. Problemem jest też komunikacja. Ta komunikacja nie funkcjonuje tak, jak powinna. Ona funkcjonuje tylko w oparciu o działalność gospodarczą, więc przedsiębiorcy w godzinach, którym, w których nie ma właściwego obłożenia, nie mają kursów. I trudno niektórym osobom, szczególnie wieczorem czy w dni wolne, dostać się do miasta. A to nas interesuje. Jesteśmy blisko aglomeracji miejskiej, pod wpływem aglomeracji, w obszarze jej funkcjonowania. Tam chodzimy do szkoły, do pracy, do lekarza, do szpitala. I nie możemy być odcięci, mówiąc, dwadzieścia pięć kilometrów od miasta. Wróciliśmy się pod tym kątem do roku przed siedemdziesiątego drugiego, kiedy, kiedy most powstał, a wcześniej był prom. A dzisiaj promu nie ma. No oczywiście nie chcemy, żeby był prom, chcemy remontu mostu.
No zobaczymy, jak to będzie za rok. Bardzo dziękuję za rozmowę. A moim Państwa gościem był Andrzej Mróz, wójt gminy Wierzchosławice. Dziękuję.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.